Cześć kochani, dzisiaj robimy sobie czytanie z cyklu Masz Wiadomość, zobaczymy sobie, jaka jest Twoja tutaj energia, co się u Ciebie w życiu dzieje. Zrobimy sobie taki rozkład bardzo duży, a następnie będę przechodzić do omawiania, co u Ciebie w życiu i jakie karty rady oraz jak zaradzić temu wszystkiemu, co tutaj się wydarzy. Pamiętajcie, że czytania są ogólne i nie będą z każdym rezonować, nawet nie muszą i tak naprawdę nie będą. Jeżeli to ma być do kogoś, to będziecie wiedzieć, że to jest tak naprawdę do Was. Więc kochani, pamiętajcie o tym i nie piszcie takich głupich komentarzy, za przepraszam, że na przykład to nie jest o mnie albo jakieś takie inne dziwne, bo ostatnio w ogóle u mnie jest tego wysyp, szczególnie w takich starszych moich filmikach i naprawdę no nie chcę się tego czytać. Jeżeli Wam z Wami nie rezonuje, to po prostu wyłączcie i tyle. Ja na przykład tak robię i nie piszę jadu w komentarzach. Przepraszam, musiałam to powiedzieć, bo już naprawdę mm, ręce opadają, człowiek tutaj chce jak najlepiej, a i tak znajdą się takie osoby, które powiedzą, że a ty nic się nie znasz, albo w ogóle to nie jest o mnie. No bo to jest czytanie ogólne, wiele osób to ogląda. Dobra, kochani, <laughs> nie będę już y, przedłużać, więc zaczynamy. Na początku rozłożę y, karty i potem będę y, przechodzić do tego, co u Ciebie się w życiu dzieje. Najpierw, kochanie, y, kochana, kochany, sprawdzę Twoją energię. Jaka jest w ogóle Twoja energia? Jaka jest Twoja energia osobista? Bardzo proszę Tarota o pokazanie Twojej energii. W jakiej Ty w ogóle jesteś energii? Kim Ty w ogóle jesteś? Co Ty y, robisz w życiu? Proszę o pokazanie karty. Jak, w jakim Ty momencie teraz jesteś aktualnie? <clears throat> Księżyc. Ciekawe. E, Okej, ja na początku to wyłożę, a potem będę Wam o tym mówić. E, tutaj sobie powykładam. W jakim Ty jesteś momencie? Proszę o pokazanie trzech kart. W jakim Ty jesteś momencie albo dwóch. Proszę o pokazanie, w jakim Ty jesteś momencie w życiu. I potem będę Wam y, opowiadać, kochani, od, od początku, bo nie chcę się rozgadywać, bo wiem, że to y, bardzo chaotycznie wychodzi, więc najpierw sobie karty wyłożę, a potem dopiero będę mówić, no bo tak jak widzicie, y, bardzo to chaotycznie idzie. Dziewiątka pucharów. <clears throat> Okej, powiedzcie mi jeszcze karty. Coś, coś o tobie, coś o tobie, coś o tobie, wiadomość o tobie, wiadomość o tobie na ten moment, wiadomość o tobie na ten moment. Książę Kielichów. <clears throat> Na jakim ty etapie jesteś? Wypadły karty świadomości, miałam powiedzieć. I patrzcie, widzicie? Naprawdę te karty to są po prostu... One tak ze mną współgrają do czytań. As mieczy. <clears throat> Ósemka mieczy. Dziesiątka pentakli. Poproszę o jeszcze jedną kartę. Na jakim ty jesteś poziomie świadomości? Na jakim jesteś poziomie świadomości? Na jakim jesteś poziomie świadomości? Na jakim jesteś poziomie świadomości? <clears throat> Na jakim jesteś poziomie swojej świadomości? Piątka kielichów. Co tobą kieruje w życiu? Wisielec. Dziewiątka, przepraszam, siódemka buław. Co się u ciebie dzieje w życiu? Ósemka pentakli. Sprawiedliwość. Jak inni ludzie cię postrzegają? Jak inni ludzie cię postrzegają w życiu? Jak inni ludzie cię postrzegają w życiu na ten moment? Jak inni ludzie cię postrzegają w życiu na ten moment? Dwójka pentakli. Dziwne to czytanie. Jak inni ludzie cię postrzegają na ten moment w życiu? W tym momencie w życiu. Jak inni ludzie cię postrzegają? Pracownicy, yy, relacje i tak dalej. Jak inni ludzie cię postrzegają z zewnątrz? Rodzina, przyjaciele, inne osoby, relacje, duchowość. Jak inne osoby cię postrzegają? <clears throat> Dziewiątka mieczy. Jak inne osoby ciebie postrzegają? Jak inne osoby ciebie postrzegają? Jak inne osoby ciebie postrzegają w życiu na ten moment? <clears throat> Tak nam wypadło. To bierzemy na spód. <clears throat> Siódemka kielichów. Dobra. <clears throat> Przepraszam, tylko łyczek.
Okej. Zaczynamy. Twoja energia na ten moment: Księżyc, dziewiątka pucharów <clears throat> i król pucharów. Ty masz jakieś swoje tajemnice. Ty masz jakieś takie swoje mroczne sekrety, o których nikt nie wie i wiesz tylko ty. Hmm? Może też świadczyć o tym, że do szczęścia czegoś ci ogólnie brakuje. Hmm. I tak naprawdę może to jest i w zasięgu ręki, ale ty tego nie widzisz. Możesz też uważać, że wszystko na przykład jest nie po twojej myśli, że coś takiego jest w tym momencie, w twoim życiu, co nie pozwala ci być w ogóle szczęśliwym, że to szczęście tak naprawdę ucieka przed tobą, mam takie wrażenie, że jakby, mm, nie wiem, boisz się zaufać, że czeka cię coś dobrego i cały czas tutaj w tych kartach pokazuje mi się takie walczenie, ale to jest tak jakby walczenie z myślami, twoimi myślami. Ja nie wiem, w ogóle, kochani, muszę to powiedzieć, może jest to osoba, która ma na przykład depresję, która wychodzi z jakiegoś dołka psychicznego, no bo tak naprawdę te karty też mogą o tym mówić. Osoba, która nie widzi jakby sensu, tak? Gdzieś tam swojej drogi, swojej pasji, swoich takich życiowych celów. Nie widzi tego i tak naprawdę gdzieś tam szuka, to, szuka tego, ale w głębi duszy ukrywa tak naprawdę swoje jakieś takie rzeczy. Możesz też bardzo dobrze maskować się w ogóle przed otoczeniem, przed ludźmi. Nie chcesz w jakiś sposób pokazywać prawdziwej siebie, prawdziwego siebie. Tylko ja nie wiem dlaczego. E, może masz takie osoby w oku, które na to ci nie pozwalają, co? Bo tak może być. To dlaczego masz takie osoby w oku? Nie chcesz zrobić porządków z tymi osobami. Wiecie co, czasami lepiej być samemu, niż być tutaj z jakimiś nieszczerymi osobami, przy których tak naprawdę nie będziemy sobą. Wiecie, o co mi chodzi, tak? No. I taka jest energia na, na ten moment. Ty nie czujesz się w tym momencie dobrze sama z sobą. Sam ze sobą, sama z sobą. Nie wiem. Kobieta może się na przykład upiększać i, i, i naprawdę może być bardzo atrakcyjna, albo mężczyzna atrakcyjny, tak? No ale tak naprawdę w duszy to, to nie wygląda za dobrze. I ty chyba gdzieś tam o tym wiesz. Hmm? Jeżeli to w ogóle do ciebie pasuje.
Twoja świadomość, bo to jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawe. Pokazało nam się, że Twoja świadomość jest e, na poziomie chaosu po prostu. Że Ty chcesz coś zrobić, ale cały czas jakieś myśli Ciebie blokują, Ty w ogóle nie możesz ruszyć do przodu. Nie możesz, a jest to związane z rodziną, z domem, ze sprawami jakimiś takimi, wiecie, które są od nas od dawien dawna zakorzenione. Ty nie jesteś pogodzony z sobą, może z rodziną, może robisz dobrą minę do złej gry. Tak naprawdę ty wiesz, że... Mm, <clears throat> przepraszam, tak naprawdę ty wiesz, że ty musisz wybaczyć komuś, musisz wybaczyć y, za to, co cię gdzieś tam spotkało, y, ale ty, nie wiem. Kochani, powiem tak, część osób z Was nie ma w ogóle kontaktu tutaj z rodziną, bo na przykład pomyślało, że rodzina miała zły wpływ, albo no może faktycznie byliście w takiej rodzinie dysfunkcyjnej, w której no nie chcecie utrzymywać tego kontaktu, tak? Może też tak być. I nie powiem, że nie, ale no tutaj nie jest po prostu coś uzdrowione. Jakieś takie wewnętrzne dziecko wami cały czas się kłóci, e, nie może dojść do porozumienia. Nie wiem, albo tego w ogóle kontaktu nie macie, albo chcecie zerwać y, kontakt z kimś z rodziny, kto jest toksyczny, albo z jakimiś przyjaciółmi. No nie wiem, w waszym życiu jest coś takiego, co jest dla was toksyczne i są to osoby, bliskie osoby. Jeszcze raz to powtarzam, bliskie osoby. Nie wiem, może nie dają wam po prostu pójść naprzód, może musicie się w końcu wyprowadzić, jeżeli cały czas tak gdzieś tam tutaj nie jest fajnie. Może pomyślcie o tym, może jesteście w związku, który nie daje wam tego, czego oczekujecie i widzicie, że tak naprawdę to miłości z tego nie będzie, bo jest tylko przywiązanie, co? Jest tylko przywiązanie, ale te przywiązanie jest stricte do materii. Stricte do materii, tutaj nie ma emocji i to jest na twojej świadomości, kochanie. No. To jest na twojej świadomości. Co będzie się w ogóle działo wewnątrz ciebie? Wisielec, ty musisz się zatrzymać, nie możesz cały czas walczyć, nie możesz próbować nowych rzeczy. Ty wiesz, że wszechświat do ciebie wróci. Może teraz jest źle, tak jak mówię, to mogą być osoby, do których ja mówię, jeżeli, kochanie, z tobą to rezonuje. Osoby, które są w depresji, które no naprawdę jest im ciężko w życiu. Ty musisz się, kochanie, zatrzymać. Musisz, bo inaczej będziesz do tego zmuszony, ale w niefajny sposób. Nie wiem, no, ja nie wiem, do kogo ja w ogóle mówię, ale no może coś się takiego dziwnego stać, że w pewnym momencie ty powiesz, ja nie wytrzymuję tego, jest za dużo dla mnie.
Ty musisz się zatrzymać, musisz zobaczyć tak naprawdę to, co ty chcesz, co ty chcesz robić, bo hola, hola, gdzie ja biegnę, do czego to wszystko zmierza? Popatrz na swoje emocje, na to, co ty chcesz robić. Odizoluj wszystkie te rzeczy, osoby, rozpraszacze, które nie dają ci możliwości spojrzenia w głąb siebie, tak? No bo ty tego nie masz. U ciebie jest chaos, u ciebie jest e, zastanawianie się, co ja mogę zrobić, żeby być szczęśliwym, bo tak naprawdę nigdy nie byłam, a tak naprawdę każdy mnie tylko kłamał. E, to, co w ogóle e, wcześniej myślałam, nagle e, nie ma w ogóle związku z, z rzeczywistością. Kochanie, dorosłość. To jest dorosłość. Nie możesz cały czas siedzieć w energii tego, że ja tego potrzebuję i ja to muszę mieć. Wszyscy mnie skrzywdzili i tak dalej. Tak, skrzywdzili cię, okej. To dlaczego ty siedzisz z tymi ludźmi? Dlaczego pozwalasz tym ludziom wchodzić w twoje wibracje? Dlaczego? Odpowiedz sobie na to pytanie. Dlaczego? Kończymy już. Powiem tylko, jak widzą cię otoczenie i osoby ci bliskie. Mogą to być znajomi, rodzina, partner, partnerka, nieważne, pracodawcy, nieważne kto. Widzą cię jako osobę, która jest zagubiona. I właśnie o to chodzi, widzisz? Ty myślisz, że mm, u ciebie tego nie widać, tego lęku, tego stanu, że jest źle, a ludzie po tobie to widzą. Bo ty robisz dobrą minę do złej gry. Tak mi się tutaj pokazuje. A ludzie widzą, że no... Mm, ty nie chcesz dzielić się, nie chcesz pokazywać, yy, być yy, autentyczną osobą swoich zmartwień. Nie chcesz tego pokazywać. Ludzie widzą w tobie, że ty masz ten smutek. Ludzie widzą, że za bardzo yy, brałaś, brałeś życie na różowo. A życie takie nie jest i mam wrażenie, że ktoś jakby z tą rzeczywistością się teraz yy, zderza. Zderza się, bo wmawiał sobie, nie wiem, yy, wmawiałaś, yy, że tak powinno być, a teraz nagle wiesz, że tak nie powinno być. Co? Wiesz, że musisz przewartościować pewne schematy, pewnych ludzi w swoim życiu, bo coś ci nie służy. I chociaż byłaby to rodzina, która jest toksyczna, no to wiecie, ja nie wiem, naprawdę są różne sytuacje, tak? Jeżeli wy macie w sobie tyle siły, to przebaczcie komuś. Przebaczcie to, że byliście źle traktowani, że coś tam w waszym życiu się podziałało złego, tak? Ale nie miejcie to cały czas w głowie i, i nie wierzcie, że to się wszystko rozwiąże. Od tego są ludzie, od tego jest pomoc. Nie możecie cały czas jechać na tym, że ja się uśmiecham, bo jest wszystko dobrze. No jak to tak? Wy wiecie, że w tym momencie waszego życia nie jest aż tak za dobrze i może być nawet jeszcze gorzej, tak? Potrzebujecie tutaj wsparcia, wsparcia swojego, pokochania siebie na nowo. Potrzebujecie wiary w to, że będzie lepiej, ale tą wiarę musicie y, w przyszłości zmanifestować, tak? Musicie wierzyć w to, że ja y, naprawdę mogę zrobić wszystko, aby czuła się dobrze. Jeżeli coś mi nie służy, to odchodzę od tego, tak? Zostawiam w tyle. Chcę, chcę, żeby... <clears throat> Przepraszam, gardło mnie boli. Chcę, żeby moje życie miało sens i to ja nadaję y, sens mojemu życiu. Nikt mnie nie zatrzyma. Bo tutaj jest takie uwiązanie. Jaka jest rada dla was? Jaka jest rada dla was, dla ciebie w tym momencie? Osoba mnie oglądająca. Dziesiątka mieczy. Powstań! Powstań z tego dołka! Powstań, ile można! Zrozum to, że karty mi same wypadają, widzicie? To jest niemożliwe. Zrozum to, że to ty nadajesz cel. Widzisz tą kobietę? Ona sama nadaje cel swojemu życiu. Ja nie wiem, w ogóle... Nie wiem. Yy, odejdź. Odejdź od tego, co ci nie przysłuży. Nie rozpamiętuj tego, co było. No tutaj jest potrzebna terapia, a ja nie wiem, no. Terapia. Energetyczne podcięcia bardzo są. Bardzo mocno. Kochani. Praca nad sobą, praca i jeszcze raz praca. Coś albo ktoś wysysa was energię bardzo mocno. Macie bardzo niskie wibracje i ludzie to mogą zacząć wykorzystywać. Zresztą ludzie i tak widzą po was, że coś jest nie tak. Ale wy jeszcze bardziej to sobie osłabiacie. Zamiast to wzmocnić, te wibracje, tak? Wy sobie to osłabiacie jeszcze bardziej, kurde. Bo to, to jest takie zawieszenie. No, oż, kurczę, no. Tutaj trzeba uzdrowienia, nie wiem. Może jesteście chorzy, może... No, no tak jak mówię, no, jakby tutaj osoba jakaś była w depresji albo w jakimś takim lęku. Kurczę. Powiem ci tak, ten czas minie, ale to, co ty zrozumiesz, to nikt ci tego nie odbierze. Pamiętaj o tym. Walcz o siebie, nie poddawaj się. Nie mów, że ja już na nic nie zasługuję, już tak będzie, już nic się nie zmieni. A co ma się zmienić, jak ty nic nie robisz i tylko czekasz na to, samoistnie nic się nie zdarzy. I pamiętaj o tym. Pamiętaj o tym i idź do przodu, bo czeka cię coś dobrego. No, zdenerwowałam się. Nie możesz czekać, aż słońce do ciebie wyjdzie. Wiecie.
Kochani, pamiętajcie, wy jesteście losami, losami, kowalem swojego losu. Czasami trzeba pomocy. I pamiętajcie o tym, jeżeli to czytanie rezonuje z tobą, to nie bój się prosić o pomoc. Nie bój się. Nie bój się rozmawiać o swoich lękach, bo ile mogłeś, mogłaś to cały czas w sobie trzymać? Ile? Kiedy ma to się wylać? Także, kochani, pamiętajcie, pomoc y, jest naprawdę bardzo potrzebna. Mówię tutaj o wsparciu psychologicznym, bo y, ewidentnie osoba tutaj, która mi się pokazała, no potrzebuje tego i to bardzo mocno. Także, kochani, dziękuję Wam y, bardzo serdecznie w tym czytaniu. Mam nadzieję, że to było dla kogoś. Bardzo mocno czuję taką energię chaosu, takiego zmęczenia. Tak naprawdę pokazała mi się ta energia takiej osoby, która jest wyssana z w ogóle wszystkich pól energetycznych, że ludzie wokół bardzo mocno to widzą. Także, kochanie, zastanów się nad tym i spraw wszystko, żeby te swoje wibracje podciągnąć i żeby było lepiej. Dziękuję Ci bardzo serdecznie, że dotrwałeś, dotrwałaś do końca i cześć, do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymaj się ciepło. Buzi.